Siemaneczko, dzisiaj będę z moją przyjaciółką Antosią grać w to właśnie obby. Przecho- będziemy przechodzić od wszystkich poziomów.
Mm-mm. Jedno będziemy przechodzić i ja wybiorę. Niech będzie miętowe, tylko chwilunia.
Miętowe, dobra.
Na obu naszych kanałach się pojawią jakby ym, na Julkowym i na moim.
Nie, to jest miętowe. Gdzie ty idziesz?
Więc sekundę, poczekajcie. Siemaneczko widzowie, z tej strony Julka i Tosia i dzisiaj sobie przejdziemy obby.
Siemaneczko.
Dzisiaj wyjątkowo z Julką takie miętowe przechodzimy. Dobra, dawaj. I po prostu całe przechodzimy.
Let's go! Nie wiem, czy będzie Antosie słychać, ale jak nie będzie, to po prostu zdejmę słuchawki i będę grała bez, bo ja gram na słuchawkach w Pandę takie słuchawki i
Trudno. No takie trochę cringe'owe, no bo my już y, mamy po trzynaście lat, więc... Ale to Julka ma te słuchawki dwa lata.
no bardzo długo mam je.
No i będzie miała nowe ogólnie. Ale dobra, tu wiem, niebieskie.
Niebieskie chyba. Niebieskie. Jasne, to co stoisz?
Wiem.
To, to w ogóle nie jest mięta.
To są usta. Nie no, tak średnio to zmięta.
Jakbyście jej nie słyszeli, to ja będę wam wszystko mówić, co ona gada.
Nie, dobra, nie musisz mówić.
Jak jej nie będzie słychać, to po prostu zdejmę słuchawki.
Mhm. Mm, a jak nie, to nagramy od nowa. Poczekaj na mnie, <laughs> dobra? Bo ja szczerze jestem gorsza w takich hobby.
Dobra. Jakaś H L L O. Sorry, że tak czytam, ale nie umiem trochę czytać po angielsku.
Nie no, Julka umie czytać, tylko y, hello.
Hello. Po angielsku nie umiem.
Nie no, to nie jest po angielsku, tylko Julka ogólnie ona y, jak coś czyta, nie, to ona czyta tak. Nie wiem właśnie czemu, ale dobra, nieważne, mniejsza o to. Przechodźmy sobie to obby bez już żadnego czytania, bo w obby jakby nie ma czytania.
Mm. Ale widzieliście, że jakaś baba mnie chciała dodać. Jakieś hello i coś tam, coś tam.
Um, nawet może... Dobra, nawet możecie...
Tu nie skakaj.
Y, wiem.
A! Nie! Mhm.
Dobra, a ja sobie będę przechodzić powoli, poczekam na ciebie. To jest po kartonach z mleka.
Co to jest? O, mleko.
A nie, bubble tea to jest... Przepraszam, serio.
Ej, faktycznie.
To jest mój drugi dzień ogólnie nagrywania na YouTube. Julki to już chyba czwarty tydzień.
Ale sorry, że na Julki kanale nie wlatywały odcinki, no po prostu nie mieliśmy jak, mnóstwo sprawdzianów.
No bardzo. Ta baba od matematyki i od polskiego to się chyba na nas wzięła.
No i mamy...
O Haribo!
I męczące jest to przechodzenie z klasy do klasy na inny ten. O Jezu, spadłam, bo mnie zacięło.
No bardzo. Ja też spadam!
E.
Jestem. Dobra. Dobra, i jak jej nie będzie słychać, to może nagramy jeszcze jeden odcinek od nowa, bo...
Dobra, trudno. No właśnie, ale dobra, mniejsza o to, już o tym nie gadajmy, bo mówiłaś już, że masz.
O, przeszliśmy.
Przeszliśmy, więc na, w tym odcinkach to już tyle. Widzimy się też chyba jeszcze raz dzisiaj, więc
Papatki!
bajo. I jeszcze przypominam, na moim kanale pojawi się nowy odcinek z Toca Boca z tej historyjki pod tytułem y, Przeprowadzka, czy jakoś tak, czy Nowy Dom.
Nie, przeprowadzka nie, ten.
Przeprowadzka do nowego domu. O.
No właśnie.
Chyba tak. Sorry, że wam tego wczoraj nie nagrałam, ale wczoraj mi się coś zacięło i jakoś nie mogłam.
Także,
A więc dzisiaj to już na tyle. Bye!
jo.